WWE ma tendencję do niewykorzystania ogromnych talentów w swojej federacji. Na przestrzeni ostatnich lat było naprawdę kilku zawodników z wielkimi umiejętnościami, którzy nie do końca sprawdzili się w federacji Vince'a McMahona. Czy to przez booking, czy to przez brak jakiejś umiejętności interpersonalnej, czy może po prostu nie mieli szczęścia. A co jeśli, kiedy to WWE daje szansę pewnemu zawodnikowi, danemu zawodnikowi, ten wykorzystuje tą szansę, staje się wielką gwiazdą, tłumy go kochają, a koniec końców odchodzi z federacji i podpisuje kontrakt z konkurencją. Cześć, z tej strony Paweł Kargi-Kargol, a to jest kanał Ani Słowa o Wrestlingu, w którym oczywiście rozmawiamy o wrestlingu. I dzisiaj porozmawiamy sobie o Danielu Bryanie, bądź Bryanie Danielu, czy tam Bryanie Danielsonie, Danielsonu, nawet nie wiem, jak się odmienia jego nazwisko. American Dragon. Chodzi. Podobno podpisał kontrakt z AEW. I porozmawiamy właśnie sobie o tym, czy zachował się niewdzięcznie wobec WWE, czy to może WWE stwierdziło, że już nie chcą tego zawodnika w swojej federacji, co moim zdaniem jest wielkim błędem. Na początku oczywiście zostaw subskrypcję, żeby ten kanał się rozwijał. Odsłuchaj sobie, bo to będzie też podcast. Skomentuj, jeśli Ci się nie podoba, zhejtuj, ale zostaw jakiś znak po sobie. Jak dobrze wiecie, Vince McMahon, żeby to nie zabrzmiało jakoś tak dwuznacznie, lubi wielkich facetów umięśnionych, którzy dobrze prezentują się w ringu. Od najdalszych lat, kiedy cofniemy się nawet 20 czy nawet 30 lat temu, głównie main eventerzy to byli goście muskularni, powyżej 1,90 m. Może i ich umiejętności ringowe nie były jakieś wielkie, natomiast zawsze, czy to The Rock, czy to Triple H, czy nawet John Cena mieli tą charyzmę. Jednak w okolicach 2010 roku pojawił się Daniel Bryan. Daniel Bryan, który na scenie niezależnej był uznawany za jednego z najlepszych wrestlerów na świecie. Bardzo dobra, fajna kariera w Ring of Honor zaowocowała podpisaniem kontraktu w WWE. Każdy wie, jak wyglądała sytuacja Daniela Bryana. Najpierw w Nexusie, a potem bardzo powolne budowanie swojej kariery w WWE, gdzie opus magnum było w 2014 roku na WrestleMania 30, gdzie stoczył on dwie walki.
Później jeszcze miał swoje momenty, aż nagle 30 kwietnia, jeżeli dobrze pamiętam, zawalczył ostatni mecz z Romanem Reignsem i prawdopodobnie odszedł z WWE. To wiemy. Wiemy też, że prawdopodobnie AEW się na niego czyhało i chcą z nim, czy podpisali może z nim już kontrakt. Czy Daniel zrobił dobrze? Wiecie, to jest bardzo śliski temat, ponieważ ja uważam, że w tym przypadku, choć bardzo, bardzo kibicuję AEW i chciałbym, żeby to oni przejęli pałeczkę w świecie wrestlingu. Ja wiem, że to jest biznes i może nie być pomysłu albo mogą nie mieć miejsca na takiego Daniela Bryana, ale pamiętajcie, że to jest gość, który zawsze swoją postacią, swoją charyzmą umiał sterować tak publicznością, żeby to dobrze wyglądało. Czy to jako heel, czy to jako face, czy to jako w tag teamie z Kane'em, czy jako indywidualny przeciwko Authority. Wyglądało to fantastycznie. Brakuje dzisiaj tak charyzmatycznych zawodników WWE jak Daniel Bryan, a.k.a. Bryan Danielson. I pod tym względem WWE może sobie strzelić w kolano. Ich ratingi idą w dół. Nie widzę zawodników, którzy mogliby go od razu zastąpić. Jasne, Roman Reigns jest świetny. Tylko widzicie, że teraz sprowadzili Edge'a, sprowadzili Goldberga, Bobisław Lashley jest mistrzem, który w ogóle nie gada. MVP też został sprowadzony. W jakiś sposób można powiedzieć, że Rey Mysterio też został sprowadzony z emerytury. I wiecie, to może być główny strzał w stopę WWE. Pytanie jest też inne, czy Daniel chciał podpisać nowy kontrakt z WWE? Moim zdaniem kariera Daniela nie musiała się już kończyć w WWE. Mógł jeszcze spokojnie powalczyć. Myślę, że jako doświadczony zawodnik mający tyle sukcesów w WWE mógł spokojnie sobie wynegocjować taki kontrakt, jaki by chciał. Oczywiście tylko na wyłączność z WWE.
Z drugiej jednak strony, czy nawet z trzeciej jednak strony, gdy podpisujesz kontrakt z AEW, masz możliwość występowania w różnych federacjach. Jak widzieliście wczoraj na Dynamite pojawił się Nick Gage z GLC, tak to się chyba nazywa. Pojawiają się zawodnicy z New Japan, pojawiają się zawodnicy z Impactu. Więc jeśli Daniel podpisze kontrakt z AEW, będzie miał możliwość występowania w tych federacjach. Dzięki czemu to te federacje też zyskają sobie troszeczkę większą oglądalność, większą widownię. A i Daniel Bryan na pewno chciałby wystąpić na Wrestle Kingdom w styczniu w Japonii. Bo umówmy się, to też jest wielki event, na którym każdy z wrestlerów chciałby wystąpić. Moim zdaniem to nie będzie jakiś wielki game changer dla AEW, zakładając, że tak się stało, że podpisał kontrakt, ale na pewno kilka tysięcy ludzi będzie chciało sobie zobaczyć Daniela Bryana w AEW. Te tygodniówki wyglądają całkiem, całkiem spoko. Miałem właśnie okazję oglądać wczoraj Fyter Fest, drugi dzień. Wyglądało to całkiem, całkiem spoko. Tylko pytanie jest teraz takie, ja już kiedyś podsumowywałem sobie ten temat, czy AEW nie ściąga za dużo odrzutów z WWE? Wiecie, też All Out się zbliża i też jest plotka, że CM Punk rozmawia z AEW. A może będzie tak, że to właśnie tych dwóch zawodników odmieni federację AEW i znowu będziemy mieli może nie Monday Night Wars, ale skłoni to Vince'a do tego, by mógł czy tam musiał wymyśleć coś, żeby jego produkt nie był niszowy w stosunku do AEW, żeby to on był zawsze na górze, a nie na dole, bo nowi zawodnicy z NXT średnio. Ja myślę, że jeszcze Jeff Hardy w najbliższym czasie może pojawić się w AEW, a to jest jeszcze melodia przyszłości. Podsumowując mój wywód, czekam na pojawienie się Daniela Bryana w AEW, ale powiem wam, że gdybym miał możliwość podpisania z WWE kontraktu, zrobiłbym to. Zrobiłbym to, ponieważ mimo wszystko WWE dało wiele Danielowi Bryanowi i Nawet wiecie, Daniel Bryan podczas swojego pobytu w WWE poznał swoją żonę. To też w jakiś sposób coś świadczy. No chyba że jest chujem i chciał zagrać na nosie Vince'owi. Więc pamiętajcie, zostawcie subskrypcję na moim kanale, dajcie lajka, dajcie hejta. Ja jestem Paweł Kargi, to jest kanał Ani Słowa o Wrestlingu. Widzimy się lub słyszymy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!